Kamil Minda po ważeniu Maz- przed Mazurską Galą M M A, witam.
Witam wszystkich, witam kibiców. Mam nadzieję, że jutro będziecie trzymali za mnie kciuki. Jutro jest mój, mój wieczór, moja noc. Jutro zwyciężam, także zapraszam wszystkich do oglądania na żywo na kanale YouTube.
Super, jeszcze nie zdążyłem zadać pytania, ale byłeś szybszy niż ja. E, I byłeś również szybki na P L M A siedemdziesiąt dziewięć, gdzie mieliśmy okazję oglądać twój ekspresowy pojedynek i nawet obserwował go twój, przy, twój przyszły rywal, jutrzejszy rywal Tomasz Kolcun, któremu sprawiłeś niespodziankę o tyle, że utrudniłeś zadanie, nie był w stanie w ogóle wyciągnąć czegokolwiek z tego pojedynku, bo było za krótkie, więc... E, Ale, ale w drugą stronę też odbijając piłeczkę, twój rywal w zasadzie też kończy dosyć szybko pojedynki i, i co ty wyciągnąłeś z jego walk?
No to właśnie jest bardzo, będzie bardzo interesująca walka i wydaje mi się, że starcie takich dwóch po, podobnych gabarytowo, sty, stylowo zawodników, to może być bardzo ciekawe i może się podobać. Sam jestem ciekawy, bo też lubię iść do przodu, uderzać. Z tego, co widziałem, on też nie cofa się, też uderza dużo i, i ma cztery zwycięstwa, cztery przed czasem. Także ja jeszcze też nigdy nie walczyłem tak długo i również on. Także zobaczymy, co przyniesie jutrzejszy wieczór.
A jakbyś miał osobiście stawiać trochę tak powiedzmy z zewnątrz i obserwować wa- wasz pojedynek, to jest szansa w ogóle, że to dojdzie do, do końca regulaminowego czasu, czy nie bardzo? Ktoś padnie.
Powiem, po, <laughs> komuś głowa spadnie.
<laughs> Co?
<laughs> Ale szczerze to no, chciałbym spróbować tak prze, przewalczyć trzy rundy, ale tak, test, test, ale co przyniesie walka, yy, się okaże jutro i no, nikt nie jest tego w stanie przewidzieć, yy, tym bardziej waga ciężka, yy, tacy zawodnicy, także yy, to nie przypadek, że tak yy, się kończą te walki jego, na nasze ogólnie, także mi się wydaje, że że w duże prawdopodobieństwo, że nie dojdzie tak do, do, do końca, no nie?
Taki test jakby dla ciebie.
Ale no, no właśnie, ciekawe na kogo.
Też tak stawiam, szczerze mówiąc. Ja nie stawiam, ja tylko liczę na dobre show.
<laughs> A, liczysz, a no też.
E, powiedz, czy już zdążyłeś ochłonąć jakby te emocje po tym ostatnim pojedynku, podgrzewane jeszcze przez Mirosława Oknińskiego. Jakoś nie wiem, jaki był w tym plan, ale być może no, Mirosław Okniński ma taką swoją, powiedzmy, stajnię zawodników, które ostatnio mocno promuje, więc może to był taki element promocji. Czy po prostu, nie wiem, coś razem przegadaliście, bo, bo mówię, no było dużo emocji właśnie wokół tego. Widziałem na, na tym Facebooku, jak po prostu kipiło.
Ale mówisz teraz o wa- walce z, z...
O tej, po, po tej poprzedniej walce twojej?
po tej poprzedniej walce. No tak, powiem tak, no to, to był taki pierwszy sprawdzian. Po tym wróciłem po kontuzji, wziąłem udział w Mistrzostwach Polski Służb, Wojska Polskiego, gdzie wygrałem.
Po, po kontuzji powrót, trener mnie wtedy już tak prowadził przez jakieś półtora miesiąca i później zaczęliśmy spokojnie etapami wracać do formy i trener też chciał znaleźć takiego zawodnika dla mnie, żebym mógł z nim sobie powalczyć. I taki sprawdzian, tak? Nie ukrywam, że teraz postawiona wyżej poprzeczka. No, no co, co jeszcze mogę powiedzieć? No trener, trener Mirosław Okniński, jak wszyscy dobrze wieją, wiedzą, przepraszam, każdy wie, kim on jest, jak się zachowuje.
Każdy wie, ją też przed Mirkiem.
I to jest pan Mirek, trener Mirek i oddzielamy to, co jest na treningu, a to, co jest poza treningiem. Trener żyje tam swoim życiem, a trening to trening i bardzo sobie chwalę treningi z, tre- z Mirosławem Oknińskim. Bardzo dobry trener, psycholog, potrafi wyciągnąć z zawodnika wszystko to, co najlepsze, cały czas analizuje, dużo rozmawia. Naprawdę jestem bardzo zadowolony. Druga sprawa, mam z kim ćwiczyć, trenować. Kevin jest, jest tych dużo tych ciężkich u nas też. Karol Turczyński, także same plusy, tak?
Świetnie, w takim razie życzę dobrego pojedynku i chyba jutro będzie trener Mirosław tutaj, tak?
Tak, będzie trener Mirosław, będzie Kevin.
I Kevin też, tak.
Mhm. Także zapraszam wszystkich, pozdrawiam i zapraszam na jutrzejszy wieczór. Będzie się na pewno działo, tak jak y, słyszeliście, dwóch takich zawodników, którzy lubią mocne uderzenia, także to się będzie fajnie oglądało. Zapraszam wszystkich.
Dzięki.
Dziękuję.